We wtorek dwudziestego pierwszego stycznia rozwiązujemy quizy filmowe i dzisiaj, albo tak jak w sumie zawsze i dla tych, co nie widzieli, o, e, mamy kilka quizów, które wychodzą raz dziennie, więc e, musimy poczekać, aż one się pojawią na takich stronach, które zespół edytorski przygotowuje e, i codziennie jest nowy quiz, ale mamy też stronę Sporcle, na której jest zestaw, katalog różnych quizów, między innymi z kategorii Movies, która nas interesuje i rozwiążemy sobie dwa quizy z tego, to na koniec odcinka. A na początek mamy Cinematrix, jest sześć podpowiedzi i dziewięć tytułów filmowych do wpisania. Mamy w krateczkę, możemy wpisać, łącząc jedną podpowiedź z drugą podpowiedzią z kolumny i rzędu. To nie jest tak, że istnieje tylko jeden film, który musi spełniać dane wymagania, ale no po prostu próbujemy znaleźć taki, który jest. Może, może być rzadszy, może być taki bardziej popularny. Na przykład mamy z podpowiedzi <clears throat> Punctuation mark in title, czyli znak interpunkcyjny w tytule, podwójne litery w tytule, sto milionów dolarów zarobione na box office, Andrew Garfield, Natalie Portman i Martin Lawrence reprezentują, e, reprezentują aktorów i aktorki. E, I teraz tak, Andrew, bo myślę już o tym, jest o Andrew Garfieldzie myślę i chcę wpisać Tick Tick Boom. Podwójne litery w tytule. Możemy dać Eyes of Tammy Faye, gdzie mamy podwójne M. <clears throat> sto milionów zarobione, no to damy sobie Amazing Spider-Man. Nie był to bardzo udany, nie była to bardzo udana wersja Spidermana, jeśli chodzi o jakiś odbiór krytyczny, no ale swoje pieniądze oczywiście zarobiła. Natalie Portman. V for Vendetta ma coś takiego? Raczej nie, ale tak jest, więc Leon the Professional możemy zrobić. Tu możemy dać V for Vendetta. Tu możemy dać <clears throat> Love and Thunder, czyli najnowszego Thora. Znowu niezbyt ciepło przyjęty krytycznie i też nie jakieś gigantyczne wyniki finansowe, ale no swoje. Marvele zawsze zarabiają. Martin Lawrence. I teraz tak, potrzebujemy Bad Boysów któryś. Tak, Ride or Die może być. <clears throat> Podwójne litery w tytule. Zobaczymy, czy inni Bad Boysi. Niestety nie, ale i problem się pojawia, bo nie znam za bardzo filmów z Martinem Lawrence'em. A może wpiszę jakąś Madeę? No to, aha, i tutaj damy Bad Boys for Life na przykład.
I, i poddamy i zobaczymy, co mi zabrakło w tym Martinie Lawrence'ie. Big Mama, o, Big Mama, tak się nazywał ten film z nim. No, tutaj Cold Mountain jest ciekawe. Natalie Portman grała w Cold Mountain? Nie, nie pamiętałem tego. Dobrze, przechodzimy do <clears throat> kolejnego quizu. Jest nim Moviedle, który mamy sekundowe streszczenie filmu. Będzie po prostu wizualizacja, skrócony cały film do sekundy. Uuu, jeszcze nie wiem, co to jest, ale wpiszę Irishman z jakiegoś powodu. Przy tej sekundzie najczęściej wypatruję jakiegoś jednego kadru, który mi zdradza aktora albo coś, a jak nie wiem, to sięgam do swojego wewnętrznego głosu, który tym razem podpowiada mi źle. Dwie sekundy i tak aż do sześciu, jeśli nie będziemy zgadywać. Jakiś wojskowy film. Hacksaw Ridge. Trzy sekundy teraz. Okej, okay, widzę George'a Clooney'a, nie wiem, Monuments Men, jeśli to będzie. Okej, niestety to bardzo słaby film. W ogóle George Clooney jest przeciętnym reżyserem strasznie. Framed. Kadr z filmu. Mamy, no zgadujemy jego tytuł, mamy obrazek i tym razem widzimy, że pali się jakiś domek czy szopa. Wpiszemy sobie There Will Be Blood, mimo że to ewidentnie nie jest to. Firestone. I akcja się dzieje, nie wiem, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte może w Stanach Zjednoczonych. Okej, okay, ten wizerunek kojarzę. Lost Highway. Czyli ku, ku czci Davida Lyncha dobrany film. Tylko ten właśnie, ten, to ujęcie kojarzę, jak samochód pędzi po autostradzie. A Lost Highway ewidentnie wymaga rewizytacji, bo <laughs> no moje wspomnienia z tego filmu na pewno nie są tak dobre jak z Mulholland Drive, ale może teraz jestem lepiej przygotowany, żeby obejrzeć. ósmego lutego dwa tysiące drugi rok, pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów. Mamy informacje o tym, ile pozarabiały do tej pory, ile zarobiły w danym tygodniu, no i możemy kupować sobie podpowiedzi, na przykład, że Andrew Davis jest reżyserem pierwszego filmu, gra w nim Arnold Schwarzenegger. Czy to jest Sixth Day? Gra też Francesca Neri. Okay, nic nie jest bardziej niebezpieczne niż facet, który nie ma nic do stracenia. Nie ma, nie ma szans, nie wiem, co to jest. Collateral Damage. Wow, dwa tysiące drugi rok, film z Arnoldem Schwarzeneggerem chyba, który był albo przed swoją emeryturą aktorską, albo chyba, chyba krótko przed. Universal. jedenaście milionów zarobiło. Okej, dwóch przyjaciół. I teraz nie wiem, czy to jest żart taki horrorowy, że go, że go zetną e, jakiegoś duże, dużą postać z Hollywood. Frankie Muniz i Paul Giamatti. Nie mam pojęcia. Shawn Levy, wow. E, Shawn Levy jest obecnie znany, bo wyreżyserował Deadpoola i Wolverina.
Big Fat Liar. Absolutely not. Nie wiem. No tak, Dumpuary jest straszny. Widzę tutaj Collateral Damage, Big Fat Liar, jakieś filmy, których kompletnie nie, nie kojarzę. Co mamy teraz? Chris Klein i L Cool J. Get in the Game. Ok, John McTiernan. Huh. Fierce Sport. Rollerball. Okej. Ciekawe. John McTiernan, który zanim poszedł do więzienia za machloje finansowe, no to kręcił między innymi Predatora i Szklaną Pułapkę, więc to <laughs> lata dwutysięczne nie były korzystne dla, dla wszystkich ludzi. Sony Pictures, ten przynajmniej zarobił osiemdziesiąt sześć milionów i reżyseruje go Ridley Scott. Chciałem powiedzieć, że Beautiful Mind, ale przecież tam gra tylko Russell Crowe, Ridley Scott go nie reżyserował. Black Hawk Down może? Okej, mało mamy to, czyli Helikopter w ogniu, Walt Disney, to tam jest w ogóle to, że w tym filmie występuje z piętnastu aktorów, którzy czasami mają po sekundę roli i, i każdy dotarł do tego, żeby mieć wielką, e, wielką karierę, ale najbardziej znany jest Hartnett, Bana a, i Ewana McGregora tutaj wystawiają. Dobrze, Walt Disney. Get Ready for Mush Hour. Cuba Gooding junior, James Coburn i Sisqó. <laughs> Randomowa ekipa. Nie mam pojęcia. Snow Dogs. Okej. Tutaj to sobie zakreślamy, które wyszło jeszcze, w sumie jeszcze jest szansa, tak, wyszło w grudniu, więc jeszcze tam ratuje honor tego tygodnia, ale wow, poziom filmów nieprawdopodobny. Cine to Nerdle, szesnaście podpowiedzi, przedstawiamy je tak, żeby po cztery w rzędzie albo w kolumnie znalazły się i dotyczyły jednego filmu. Mamy tutaj aktorów, reżyserów i kilka słów. Michael Mann, Cab Driver i Jamie Foxx to jest Collateral. I potrzebujemy jeszcze... Huh, ciekawe. Thank You, Satire i Aaron Eckhart to będzie Thank You for Smoking, więc to będzie Tobacco, film Jasona Reitmana. Interview with the Vampire to jest właśnie młoda Kirsten Dunst gra. Antonio Banderas też w tym jest. Mark Ruffalo. O, nie pamiętałem, że Mark Ruffalo jest w Collateral, a tutaj jest One Hour Photo. I co nam pozostało? To pozostało nam e, ułożyć piąty film, który będzie w pionie, zawsze jest w przeciwnym kierunku do tego, co układamy w pozostałych kolorach.
Ale tak naprawdę nie mam. sześćdziesiąt minut, Interview i Tobacco. A, to będzie In the Informant. The Insider. O, Informant to jest inny film. Tak, The Insider z Russellem Crowe'em w reżyserii Michaela Manna, też o e, biznesie e, tytoniowym. Drugi quiz Cine to Nerdle. Jest szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które łączą te tytuły. Spy Who Dumped Me, Spy Who Shagged Me, Shagged Me i Grimsby, jakieś parodie filmów o szpiegach. Tylko żaden inny. Aha, Get Smart. Albo komedię może o szpiegach. O. Heretic. Ok, już bym chciał spróbować, czy dam radę Hugh Granta gdzieś wstawić. Ale Not, Notting Hill i Heretic i About a Boy sobie zostawimy. Czy był w Saltburn? Nie był w Saltburn. Następny będzie co? Blue Valentine. Michelle Williams. Jak samo była w Manchester by the Sea. Killing of a Sacred Deer, Green Knight i Banshees of Inisherin. Colin Farrell. Barry Keoghan. O, okej. Był w tym. Aha, i w Killing of a Sacred Deer też był. I ostatni jest właśnie Hugh Grant. I ostatnie... Ostatnie nie mam za bardzo pojęcia. Jakaś reżyseria? Nie. Banshees of Inisherin. Notting Hill, Grimsby, Manchester by the Sea. Miasta w Wielkiej Brytanii. Tak. Co prawda Manchester by the Sea jest w Stanach Zjednoczonych, ale wiemy, o co chodzi. Dobra, okej, teraz mamy zdekodować tytuły filmowe. Są pozamienione, pozamieniane jest pierwsza litera, potem trzecia, a w środku jest druga, tak jak tutaj w pierwszym jest na przykład doktor No. Później jest Top Gun. Później jest K P Cape Fear. Później jest Panim, Panic, Panic Room. Później jest T, T, Teen Wolf. Później jest Bull, <laughs> Bullet, Bullet Train. Później jest Do Duck Soup. Nie, nie znam tego tytułu, ale no tak pasuje. Później jest Off, Off, Office Space. Później jest Sleepy, Sleepy Hollow. Później jest Batman Begins. Jak już nie muszę już nawet doliczać ich do końca, bo potem jak już zacznę początek, to już mniej więcej mi coś się podpowiada. Ska... Ska... Scary Movie.
High Noon. Mamy to i drugi quiz, na który właśnie nie mogę się doczekać, bo będzie mógł pokazać, jak bardzo jestem ignorancki z literatury. Będziemy, do, będziemy mieli scenę z filmu i wybieramy książkę, która do niego pasuje. Ok, tu wiem, że to jest Life of Pi. A myślałem, że będę musiał wpisać. To Secret Life of Walter Mitty. To jest Perks of Being a Wallflower. Napisał Stephen Chbosky. A, The Fault in Our Stars, jak mogłem tego nie wiedzieć od razu. Of Mice and Men. To jest uh, The Princess Bride oczywiście. To jest Divergent. Uuu, no nie, no to musi być Dracula. Brama Stokera, to musi być To Kill a Mockingbird. Tu mamy Clockwork Orange. Tutaj jest Color Purple od Alice Walker. Tutaj jest Carrie od Stephena Kinga. Tutaj jest y, Sieć Charlotty. Tutaj będą Kroniki Narnii i Breakfast at Tiffany's. Tutaj będziemy z tymi książkami, filmami trochę robić, bo tych quizów jest całkiem sporo. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam na jutro na kolejny. Pa!